Na szlakach sportu witam Państwa bardzo serdecznie, a tym bardziej gościa, to jest Gabriel Mikołajewski. Dzień dobry, Gabriel.
Dzień dobry.
Lekkoatleta i czterysta metrów przez płotki, kadra Polski. Proszę Państwa, co jest w tym najważniejsze? No jak w tym okresie przed Igrzyskami Olimpijskimi ważny jest czas startów i no, przebrnąć przez to sito eliminacyjne. Gabriel, niedużo Ci brakuje do Igrzysk Olimpijskich.
Jest to no, około jednej sekundy, więc e, wydaje się mało, ale trzeba dużo na to pracować i mam nadzieję, że się uda w tym sezonie. E,
Kiedy masz ten limit, kiedy są te starty jeszcze, w których możesz zdobyć paszport?
do końca czerwca jest czas, więc e, będą jeszcze Mistrzostwa Polski seniorów, będą Mistrzostwa Europy młodzieżowe e, i wiele takich pojedynczych startów na terenie całej, memoriały na terenie całej Polski.
Jeżeli mówimy o Igrzyskach Olimpijskich, to jest plan już na teraz, czy czekasz jeszcze na Paryż? W razie co nie będziesz podłamany i załamany? Odpukać, odpukać, odpukujemy, odpukujemy.
Odpukać. Myślę, że jestem w stanie.
To już jest teraz ten czas dla Ciebie?
Jest teraz ten czas dla mnie, jest taka sama szansa, że pojadę, jak nie pojadę na te igrzyska, a wiadomo, jak nie pojadę, to będę dalej trenował i Paryż jest kolejnym celem i marzeniem do zdobycia.
W tym okresie pandemii, no właśnie o tej pandemii może jeszcze tylko powiemy dwa zdania. A jak sobie poradziłeś? Bo przecież Ty jako wyczynowiec i profesjonalista to chyba spotkałeś się z dużymi trudnościami z tego powodu.
Początek pandemii był bardzo ciężki, ponieważ zostało wszystko zamknięte i zdecydowałem się na trenowanie w domu. Trzeba było w ogródku wystawić swoją siłownię i powiedzmy zorganizowałem sobie bieżnię elektryczną i trenowałem w domowym zaciszu tutaj w Płocku, w piwnicy i na tarasie.
Na bieżni też były płotki? Czy...
<laughs> Niestety, ale bez płotków, ale płotki też miałem na tarasie, więc tam elementy techniczne gdzieś tam kształtowałem cały czas.
Aha. E, masz zadanie i cel, nie bagatela, Igrzyska Olimpijskie, to jest Tokio. E, naprawdę niedużo Ci brakuje. Nad czym teraz trzeba pracować w Twoim przypadku, Gabriel Mikołajewski? Czy to jest start, czy to jest pokonywanie płotków, czy to jest początek, czy też finisz czterystu metrów?
Jest to na pewno problem trochę z rytmem między płotkami, żeby się wstrzelić i mieć ten taki rytm, rytm płotkarski, żeby wszystko szło płynnie, z najmniejszym wydatkiem energii. No i wiadomo, wytrzymałość. Wytrzymałości nigdy za wiele, bo szybki w miarę jestem, więc
Kiedyś tu zaczynałeś na stadionie płockim. Jak cię zobaczyłem na tym stadionie, podczas treningów, serce aż się ucieszyło. Mówię, to co było kiedyś. Jarek Dobrzeniak przy tobie, coś tam sobie rozmawiacie, fajnie sobie dyskutujecie, ty dalej trenujesz i ćwiczysz. Dlaczego wizyta w Płocku?
powód był jeden, moja mama miała imieniny we wtorek, postanowiłem zrobić jej prezent i ją odwiedzić. I tak przyjechałem na krótko, bo krótko, trzy dni tylko, ale intensywnie spędzone z rodziną, nie zapominając o treningu.
Trening jest podstawa każdego dnia?
Każdego dnia, nie ma dnia wolnego, oprócz, oprócz niedzieli.
To jak ty trenujesz? Jak wygląda twój taki dzień profesjonalisty, kadra Polski, czterysta metrów przez płotki?
Jest pobudka ra-, rano wcześniej, około godziny ósmej, śniadanko, dziesiąta trening pierwszy. Po treningu wiadomo, odpoczynek, regeneracja, obowiązki pozostałe i godzina szesnasta kolejny trening, lżejszy taki w porównaniu do pierwszego i koniec dnia.
czterystumetrowiec musi chodzić na siłownię?
Musi. Poniedziałek i czwartek trening siłowy, wtorek, piątek trening szybkości i techniki, a środa i sobota trening wytrzymałości tempowej.
Czy mogę powiedzieć, że jesteś charakterny sportowiec, dlatego że te twoje cele, plany i marzenia są bardzo wysokie i ty do nich zmierzasz ciężką pracą od wielu, wielu, wielu lat. Nie powiem, że są tutaj sportowcy, którzy też zrobili swoje, osiągnięcia mają fajne, rekordy życiowe, ale ty masz największe z tego naszego płockiego muksu.
Trzeba gdzieś tam znaleźć tą swoją taką e, wartość i taką swoją jakby e, siłę wewnętrzną do, i rzeczy, do których nas stać, e, do, do jakich jesteśmy stworzeni. Ja wydaje mi się, że jestem stworzony do tego sportu i chcę e, jakby wykorzystać swoje życie jak najlepiej i doprowadzić swoje ciało i swój organizm do jak najlepszego wyniku.
Ile cię to kosztowało? Miałeś chwilę słabości w trakcie swojej kariery?
Zdarzały się takie ciężkie momenty, ale zawsze zostały gdzieś tam rozdmuchiwane przez taką determinację i gdzieś tam starałem się wracać do takiego reżimu treningowego, głowa wolna od zmartwień i tylko trening i liczy się cel.
Gabriel, czy z psychologiem rozmawiałeś sportu, masz takowego, czy radzisz sobie z tym sam? Bo jesteś na bardzo wysokim etapie. No, brakuje ci tylko o pół kroku, o stopę, niewiele na wyciągnięcie ręki Igrzysk Olimpijskie w Tokio.
Kiedyś próbowałem, spotykałem się z kilkoma psychologami, natomiast wydaje mi się, że nie jest to nic złego, żeby Korzystać z takich usług, ale jakby w, w mojej, w mojej osobie jakby to nie zmieniało nic i nie czułem takiej potrzeby wewnętrznej ani psychologicznej, żeby korzystać z takiego
No to jesteś charakterny i twardy.
właśnie takiej pomocy.
Twój plan tak naprawdę to Igrzyska Olimpijskie.
Igrzyska Olimpijskie, każde, te, następne, następne i, i za każdym razem, kiedy się nie uda, będę próbował na następne i następne, aż zobaczę, że naprawdę jest to może niemożliwe, bo już będę za stary. <laughs>
Jak to się stało w ogóle, że trafiłeś do tej dyscypliny sportu?
Do lekkiej atletyki trafiłem przez pierwsze zawody Gimnazjada Licealiada, gdzie osiągałem wyniki naprawdę takie, bez, jeżeli chodzi o osoby nietrenujące, to zapo- takie zapowiadające dobrego zawodnika. I trener mnie wyhaczył, Jarek Dobrzeniak, i stwierdziliśmy, że zaczniemy współpracę.
Że to jest to, panie trenerze, panie trenerze, a teraz Gabriel Mikołajewski mówi do swojego trenera: no ty jesteście już po tylu latach dobrymi znajomymi. Idą zawody i to teraz już niebawem, bo do końca czerwca jest limit na Igrzyska Olimpijskie w Tokio. Ty denerwujesz się? Masz jakiś taki przedstartowy i startowy stres związany z tym, że brakuje mi niewiele. Jadę albo nie jadę.
Ja robię ciągle swoją pracę, którą mam założoną, plan realizowany w stu procentach i nie ma to żadnego wpływu, jeżeli coś mi się nie powodzi albo właśnie powodzi. Cały czas robię, jestem tylko ustawiony pod jeden cel, czyli igrzyska te, następne i przyszłe jeszcze za dwanaście lat. <laughs> Więc robię wszystko tak, jak jest zaplanowane i bez, nie ma żadnego wpływu to, co się dzieje w moim życiu, wszystkie porażki i sukcesy.
Dobrze, dobrze, dobrze. Fajnie. Jak trafiłeś do Radomia? Kiedyś M U K S Płock, dzisiaj reprezentujesz.
R L T L Optima Radom. No to była taka wycieczka po Polsce, <laughs> powiedzmy po Mazowszu, bo Płock, Warszawa i Radom jedno województwo. Na studia poszedłem właśnie do Warszawy, na stołeczny A W F, tam też zacząłem trenować w stołecznym A Z S-ie. Spędziłem tam dwa lata i uważam, że tam po prostu nie miałem takich warunków zapewnionych, jeśli chodzi o trenowanie spokojne, mieć wolną głowę i skupioną na trenowaniu. Więc wyciąg- wyciągnięta została w moją stronę pomocna dłoń ze strony prezesa Radomskiego Lekkoatletycznego Towarzystwa i po prostu zmieniłem barwy w tamtym roku i trenuję.
Z kim trenujesz teraz? I od jakiegoś czasu, przecież już to długo chyba jest twoim trenerem ten sam, ta sama postać.
Od dwa tysiące siedemnastego roku z Robertem Kędziorą realizujemy plan, no taki długofalowy <laughs> trochę, bo miałem dwa lata takiego sezonu, takiego przestoju, była nawet lekka stagnacja i tak gdzieś tam miałem takie może małe wątpliwości co do metod, co do pewnych e, mm, takich aspektów treningowych, ale tam zostały w tamtym sezonie wszystko zostało rozwiane i e, wszystko poszło do przodu, o dwie sekundy poprawiony rekord życiowy i poradziłem sobie z tym sam.
Mhm. I poradziłeś sobie z tym sam, to o czym mówiliśmy, tak, że jesteś jednak człowiekiem, który jeżeli bierze już jakiś temat, to głównie sam ze sobą i praca, praca, jeszcze raz praca. Powiedz tylko, bo jak wygląda twój miesiąc? Przecież często jesteś poza domem.
Mój miesiąc wygląda tak, że dwa tygodnie spędzam na zgrupowaniu kadry narodowej, tydzień w Warszawie pod okiem mojego trenera Roberta Kędziory i tydzień w Radomiu, tam gdzie teraz trenuję.
Ciągle w rozjazdach.
Ciągle w rozjazdach, żadnego dnia wolnego.
Jakbyś kogoś zapraszał do uprawiania lekkiej atletyki, odważysz się czy nie? Czy, czy mógłbyś to zrobić swoimi słowami i tak ja, subiektywnie, Gabriel Mikołajewski. Uprawiajcie tę dyscyplinę sportu, bo
Bo daje naprawdę fajne możliwości. Potem nawet jeśli no, nie spodoba się komuś sama lekkoatletyka, to jest to przecież taka królowa sportu, wszystkie dziedziny ruchowe to są naśladowane w każdej innej dyscyplinie, więc nie ma problemu przygotowania się motorycznego w lekkiej atletyce i przejście po prostu na przykład na piłkę nożną czy na koszykówkę i inne sporty, bo jesteśmy przygotowani i motorycznie, i siłowo do innych dyscyplin, ale lekkoatletyka to jest po mojemu najlepszy sport i nie zamieniłbym na nic innego.
my, mimo badań, które musicie co chwilę przechodzić, mowa oczywiście o zawodach sportowych, jak one wyglądają, takie badania, wszyscy muszą je mieć.
W dobie pandemii teraz i kowida niestety, ale każdy start jest poprzedzany testem, jeżeli mówimy o zagranicznych startach. Tak samo każda podróż samolotem też jest odbywana za pomocą, jest poprzedzona testem.
Test.
E, więc to też jest trochę nieprzyjemne, bo ustawiamy sobie grafik i nagle się okazuje, że jesteśmy zarażeni kowidem.
Twoja bieżnia, twój stadion e, najlepszy w kraju. Ten dla ciebie najlepszy, nie dlatego, że jest wizualnie albo z innych powodów. Tam, gdzie ty wchodzisz i mówisz, ok, tutaj pobiję swój rekord życiowy, bo tu mi się dobrze biega, jest taki?
E, myślę, że jest to Chorzów. E, m, stadion w Chorzowie, w Chorzowie, e, uznany też teraz e, ostatnio lekkoatletycznym naro- e, stadionem narodowym, więc e, no, to jest taki naprawdę bardzo fajny obiekt, duży i e, miałem okazję trzy razy tam biegać i naprawdę polecam każdemu.
A jeżeli tam odbędą się te właśnie ważne biegi o paszporty do Tokio, mm, to dasz radę?
Wydaje mi się, że podołam e, swoim możliwościom i osiągnę najlepszy wynik, na jaki mnie stać w danym momencie. A czy to będzie paszport na igrzyska wywalczony, e, to się dowiemy do końca czerwca tego roku.
Bo ty po prostu chcesz biegać jak najszybciej, a ja już się tak martwię, bo to jest tak bardzo blisko i to jest ktoś, kto poszedłby z tej dyscypliny spotka, z tego książęcego miasta Płocka na Igrzyska Olimpijskie w Tokio. Czy ty pamiętasz któregoś lekkoatletę w historii tego miasta, żeby pojechał na jakiekolwiek igrzyska? Ja nie kojarzę.
Jeśli chodzi o Płock, to nie, niestety nie kojarzę.
Dlatego ja się właśnie stresuję, chciałem ten temat tutaj wydać. Trzymam bardzo mocno kciuki, Gabriel, i oby cię kontuzje omijały, wszystko odpukujemy, oby wszystko poszło po twojej myśli. A tak naprawdę brakuje ci bardzo niewiele.
Damy radę.
Trzymamy bardzo mocno kciuki. Proszę Państwa, Gabriel Mikołajewski, kadra Polski, czterysta metrów przez płotki. Oglądajmy, oglądajmy go podczas, no już zbliżających się Mistrzostw Polski niebawem.
Zgadza się.
Dziękuję Ci bardzo, a ja Państwa zapraszam na kolejny program Na Szlakach Sportu i trzymamy kciuki. Igrzyska Olimpijskie już blisko, bo w lipcu. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.